Hej, cześć, witajcie, z tej strony Misiecon, mamy 9. sezon, prosiliście mnie, żebym odświeżył topkę w porównaniu do poprzedniego sezonu, dlatego dzisiaj przyjrzymy się wszystkim postaciom z Apex Legends. Spróbowałem je w miarę sensownie posortować i dać w odpowiedniej kolejności, jednakże w tym przypadku nie sugerowałbym się topką, że ktoś jest na przykład na miejscu 10, a ktoś na miejscu 5 i tak dalej. Bardziej bym skupił uwagę na tym, że dana postać jest w jakiejś danej grupie, czyli klasycznie podział wygląda tak, że mamy grupę C, B, A oraz A+, dlatego po prostu sugerowałbym się tierem niżeli pozycją, na której znajduje się postać, bo umówmy się, ten sezon bardzo zbalansował legendy i są one coraz mocniej zbliżone do siebie. I kryteria danej topki są takie, że patrzę również przez pryzmat innych postaci, czyli na przykład porównując podobne do siebie legendy pod względem wachlarza zdolności. Pamiętajcie o Instagramie i Discordzie, linki są w opisie. Dobra, zaczynajmy bez przedłużania. Zacznijmy od grupy C. Na 17. miejscu Fuse. Słuchajcie, ta postać jest praktycznie do reworka. Teraz dostał fajnie usprawnienia do tacticala, ponieważ może użyć dwa tacticale i te granaty teraz ręczne mają sporo sensu. Pasywka jest naprawdę miodna, jeśli chodzi o Fuse'a, dlatego tutaj raczej bym tego nie ruszał, ale przede wszystkim skupiłbym się teraz na ulcie, który jest kompletnie do reworka. Na przykład powinien zadawać jakieś małe obrażenia w środku tego ognia. Jak mamy ten ring po prostu tych płomieni, no to powinien on zadawać większe obrażenia, nawet jak ktoś jest w środku, bo naprawdę teraz łatwo jest to obejść i po prostu, no jakoś to bym przebudował, żeby ten ult miał trochę więcej sensu. I to w sumie tyle na temat Fuse'a, bo tutaj chyba nie ma co się rozpisywać. 16. miejsce Mirage. Słuchajcie, jest to postać, która może być piekielnie dobra w niektórych momentach, no i to też jest taki minus jego, bo niestety sytuacyjność w Apexie ma to do rzeczy, że po prostu nie dostosujemy się do właśnie innych momentów w grze, dlatego to traktuję jako plus i minus. Naprawdę potrafi rozsiać niezły chaos na bitwie, kiedy jesteśmy właśnie w środku jakiegoś fightu, to możemy puścić te hologramy. Jeśli chodzi o ulta, to także jest dobry mimo wszystko, jednakże dalej brakuje Mirage'owi umiejętności zespołowych i to jest bardzo duży minus, jeśli chodzi o Apexa, który jest grą zespołową. Na 15. miejscu Loba. Akurat Loba jest bardzo drużynowa, tutaj nie można jej zarzucić, bo Lobą gra się tylko pod ulta. Pasywkę ma spoko, ale cały czas ja mówię o tym reworku pasywki. Jak nie mamy na przykład jakiejś zbrojki, to powinno pokazywać na przykład niebieską zbrojkę, tak? Jeśli ktoś w drużynie nie ma na przykład niebieskiej zbrojki, no to powinno pokazywać nam dalej, żebyśmy mogli to po prostu spingować. By było to o wiele lepsze i naprawdę wtedy już bym się w ogóle tej pasywki nie czepiał. Czyli żeby pokazywała po prostu loot adaptacyjnie do sytuacji. Jeśli chodzi o Tacticala, to myślę, że dobrze by było, gdybyśmy po rzuceniu teleportera mieli ochronę przez 2 sekundy na przykład, żebyśmy mogli powiedzmy włamać się gdzieś i żeby nikt nie mógł nas od razu zastrzelić, to by było na przykład spoko.
No i ten ult minimalnie też do poprawy, jeśli chodzi o itemki. Znaczy tak, żeby nie było, ult teraz jest naprawdę dobry, amunicja, która jest poza kolejką, jest naprawdę dobra, tego się nie mogę przyczepić, ale tak minimalnie ta Loba powinna dostać właśnie jeszcze chociaż jeden slot na dodatkowy przedmiot ze sklepiku, plus naprawdę fajnie by było zobaczyć, uwaga, Loba to postać wsparcia. Jeśli jest gdzieś sztandar, to fajnie jakbyśmy rozstawili ten sklepik i mogli wziąć sztandar powalonego sojusznika właśnie przez sklepik. Naprawdę to by była bardzo dobra opcja i tego mi właśnie u Loby brakuje, a tak jak mówimy, jest to postać wsparcia, dlatego no taki mały dodatek sprawiłby, że ten ult naprawdę by miał sporo sensu. Na 14. miejscu Rampart. No i słuchajcie, nie wiem, z Rampart mam tak, że dałbym jej solidne C+. Ma, uwaga, duży próg wejścia, jeśli chodzi o jej wymasterowanie i niestety jest mało mobilna. Jeszcze przy okazji, bo można było coś takiego zrobić z jej ultem, żeby zamiast 50% po wzięciu Shili przywracało 75%, jak w przypadku Valkyrie, to by było naprawdę spoko. No i generalnie jeszcze u Rampart brakuje mi tutaj trudniejszych do zniszczenia płotków, bo naprawdę my je rozstawiamy w trakcie walki, one od razu padają, jeśli się nie rozłożą do końca, dlatego no to jest generalnie do poprawy. No i niestety, tak jak mówiłem, ma duży próg wejścia. Jest to postać mocna, ale jednak tutaj jeszcze kilku rzeczy jej brakuje. Dobra, przechodzimy do grupy B. Na 13. miejscu mamy Bangalorkę. Jak ja zawsze to powtarzam, jest to chyba jeden z najlepszych starterów, żeby w ogóle zacząć grać w Apexa. Ma fajną pasywkę, że uciekamy po prostu podczas strzału. Właśnie dla początkowego gracza to może być bardzo dobre, bo przez te 2 sekundy możemy szybko gdzieś się schować. Smoke też jest miodny, jeśli użyjemy go z tacticalem Bloodhoundki, możemy kogoś zeskanować, kiedy ktoś jest w dymie i wróg jest jak na tacy podany, żeby po prostu mieć tego fraga. Dlatego no Bangalorka, tak jak zawsze powtarzam, jest to dobra postać na start, ale potem jest to taka powiedzmy też legenda przejściowa, żeby zahaczyć o jakieś inne szturmowe postacie, czy po prostu legendy, które dobrze raszują. Jeszcze jej ult jest trochę do poprawy, nie wiem czy nawet nie do reworka, no bo dalej jest, no umówmy się, słaby, nikt się tego ulta praktycznie nie boi. Na 12. miejscu Revenant. Słuchajcie, totem jest dobry, ale jest <laughs> często mało przydatny. Mało widzę sytuacji, gdzie rzeczywiście można wykorzystać tego ulta. Mogliby zmienić go tak, jak to było na przykład w evencie halloweenowym, tym pierwszym, gdzie duchy po prostu mogły wyżej skakać. Coś fajnie, gdyby po wejściu właśnie w totem coś takiego. No i jeszcze Silencer jest op. W Revenantem chyba się tylko dla Silencera gra. Ma teraz dwa te Silencery, tutaj no, nic nie jest do zmiany, więc jeśli gracie Revenantem, to pamiętajcie o Silencerach, czyli jego tacticalu. Na 11. miejscu daję Caustica, to też jest dobry starter, by przejść na przykład do dolnej platyny. Jest to taka fajna postać dla ludzi, którzy nie mają opanowanego movementu, ale lubią sobie na przykład właśnie pokampić. Jest to bardzo dobra postać na pewno na start, ale niestety została znerfiona. Może na splicie wróci do tego stanu przed nerfem z eventu, kiedy został dodany takeover Caustica. Mam nadzieję, że tak będzie, bo to jest dalej mimo wszystko dobra postać. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Ale no nie grałbym nim na poważnie już w dalszych etapach rozgrywki. Na 10. miejscu daję Pathfindera. Uwaga, to, że jest na 10. miejscu, nie oznacza, że to jest zła postać, wręcz przeciwnie, jest to jedna z najmocniejszych legend, uważam, jednakże po wprowadzeniu Valk Path ma mniej sensu moim zdaniem, bo generalnie Pathem gramy głównie dla grappla, czyli jego tacticala, strzelamy po prostu naszym hakiem w ścianę, robimy jakiś zarąbisty movement, uciekamy i tak dalej. Ale myślę, że Valk jest bardziej mobilna, chociaż Pathfinderem też można wiele fajnych place'ów zagrać, na przykład przy użyciu zipline'a, czyli jego ulta, ale generalnie też jest ta postać teraz do reworka. Jeśli chodzi o jego pasywkę, no to on wprowadził skanowanie wieżami, teraz to powinno się w jakiś sposób zmienić, na przykład skanowanie powinno mu coś dawać nieco więcej niż teraz, że po prostu się odnawia szybciej umiejętność. Naprawdę jest to słabe, a uważam, że tą postać po prostu twórcy porzucili, przydałby się rework Pathfinderowi. Na 9. miejscu daję Wattson. Uwaga, to jest jedna z najmocniejszych legend, jednakże tą topkę też robię tak mniej więcej pod ludzi, którzy no niekoniecznie wymasterowali Apexa. Tutaj porządną notkę właśnie chcę przyczepić dla Wattson, że jest to, tak jak mówiłem, uważam, jedna z najlepszych postaci, ale jest naprawdę wysoki próg wejścia i tutaj musimy mieć to na uwadze. Jeśli wymasterujemy Wattson, to naprawdę możemy być zabójczy i uwaga, ma największy win rate, ale jednocześnie jej pick rate jest bardzo zaniżony mimo wszystko, więc jeśli poszukujecie jakiejś postaci, która jest naprawdę solidna, no to Wattson może być bardzo dobrym wyborem. W zgranym teamie jest naprawdę OP, ale to jest właśnie słowo klucz, zgrany team. Bez zgranego teamu uważam, że w większości przypadków Wattson może być naprawdę słaba. No chyba że mamy ją wymasterowaną, no to jest zupełnie inna sytuacja. Plus Wattson robi zarąbiste bazy, lepiej niż Caustic i jeśli mamy naprawdę zgrany team i chcemy grać poważnie, no to nie ma mowy, żeby po prostu tej Wattson w teamie nie było. Zaczynamy grupę A, na 8. miejscu daję również mocną i solidną postać, jaką jest Crypto. Ma bardzo OP ulta, to trzeba podkreślić, idealnie się nadaje do rushowania, jest trudny do wymasterowania, ale wymasterowany też może siać spustoszenie. Plusy teraz na rankedach Crypto dostaje asysty, Bloodhound już nie dostaje asyst za skany, dlatego jeśli chcemy na przykład więcej punktów zdobyć, a niekoniecznie dobrze gramy, no to Crypto jako właśnie takie dobre wsparcie może nam wiele pomóc, jeśli chodzi o wbijanie rangi.
No i minus oczywiście jego jest taki, że grając dronem jesteśmy niezdatni do walki. No i tutaj też bym wprowadził jakieś dodatkowe rzeczy do drona, na przykład możliwość zestanowania wroga. Na siódmym miejscu daję Octane'a, jest szybciutki, ale Steam i HP teraz jest o wiele słabsze, jeśli chodzi o te ratio, bo umówmy się, jeśli kilka razy postimujemy w ciągu walki na przykład, no to nasze HP masakrycznie spada, dlatego no na to bym zwrócił uwagę. Jest to bardzo dobra postać, jumpady się relatywnie szybko odnawiają. Octane też jest fajnym starterem, jeśli nie wiemy, kogo kupić na przykład, no to Octane jest dobrym wyborem. Na szóstym miejscu daję Horizon. Jak coś jest dobre, to Respawn musi to... <clears throat> Tak, winda Horizon. Niestety teraz Horizon bardzo dostała po pupci, jeśli chodzi właśnie o wachlarz jej umiejętności i przede wszystkim chodzi o jej windę. Newta nie ruszyli, ale ta winda, która była głównym atutem Horizon poza pasywką, niestety jest bardzo osłabiona, wolniej wchodzimy po tej windzie do góry, plus nie możemy się tak łatwo utrzymać jak kiedyś, zresztą sami wiecie, o co chodzi. Daję ją na szóstym miejscu, myślę, że powinna być trochę niżej, ale tak jeszcze z sentymentu <laughs> ją tutaj zostawiłem i mimo wszystko dalej jest to dobra postać, ale po prostu musimy przymknąć oko na niektóre mankamenty, jakie nam zafundował teraz Respawn. No i piąte miejsce Lifeline. Uwaga, mimo że ma teraz dwa drony, no to jest brak tarczy, który uważam, że jest po prostu drastyczny. Tarcza powinna na przykład się pojawiać w momencie, kiedy manualnie kogoś podnosimy i to by było bardzo dobre mimo wszystko, bo ta tarcza naprawdę sporo zmieniała, zwłaszcza na otwartych i półotwartych terenach. Fajnie, mamy taki zbalansowany teraz motyw, jeśli chodzi o pasywkę, czyli to wyrzucanie drona. Ale tak jak mówiłem, tarcza była bardzo OP i teraz widzę, że to bardzo doskwiera właśnie na arenkach, dlatego no tutaj musimy zwrócić na to uwagę i grając Lifeline po prostu musimy dopychać ludzi, którzy polegli gdzieś tam do ścian, za jakieś obiekty, osłony i tak dalej, żeby zwyczajnie no nie zostali zestrzeleni, kiedy nie ma tej tarczy. No i plus jest taki, że jeśli na przykład ktoś polegnie, no to możemy przerwać mu to dronowanie, nazwijmy to w ten sposób, i po prostu dalej może ktoś używać osłony. No jest teraz kilka właśnie takich mankamentów, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Plus Lifeline jest bardzo dobra w walce, nie ma teraz low profile'a, więc to jest fajny zamiennik na przykład Wraithki, bo też ma bardzo mały hitbox, one są teraz zbliżone bodajże, więc tak, jeśli ktoś niekoniecznie lubi szturmować, a chce być bardziej wspierającym drużynę, no to Lifeline jest zdecydowanie dobrym wyborem. No i na czwartym miejscu daję Bloodhound, skany, tak, nie trzeba siedzieć w dronie, no dlatego to jest o wiele lepsze rozwiązanie moim zdaniem, jeśli chcemy po prostu puszować od razu, ale przy okazji mieć te skany, no to rzeczywiście Bloodhound może być bardzo dobrym wyborem. Jak odpalimy ulta, który też jest przekozacki, jak mamy tam jeden akcelerator w plecaku, no to możemy naprawdę siać spustoszenie. Pamiętajmy właśnie o tych akceleratorkach, tak jak w przypadku Wattson też powinniśmy chociaż mieć jeden w plecaku. No co tu więcej mówić, Bloodhound, jedno z lepszych wsparć na arence. No i otwieramy świętą trójcę Apexa, czyli grupa A+. Na trzecim miejscu daję Valkyrię, ma OP movement, ult jest drużynowy, trochę jak taki jump pad połączony z linką Patha, trochę portal wratki, no taki wiecie, miszmasz trochę, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Więcej chyba nic nie trzeba dodawać do Volk, bo naprawdę teraz ma wysoki pick rate, ma wysoki win rate i pewnie dostanie niedługo jakieś nerfy. Dałem ją na trzecim miejscu, zobaczymy, jak to będzie za jakiś czas. Myślę, że zasłużenie znajduje się właśnie w tej topce, więc jeśli też nie macie pojęcia, kogo kupić, no to Valk może być odpowiednim wyborem. Naprawdę pasywka w rękach doświadczonego gracza może naprawdę sporo zdziałać. Tactical też jest idealny do puszowania. Mało niby zadaje obrażeń, ale jeśli jest jakaś spięta walka, no to spokojnie możemy kogoś zestanować. Ma ten efekt jak z Arcstara. Słuchajcie, no Volk jest naprawdę jedną z najlepszych legend. Na drugim miejscu daję Gibraltara. Wymasterowany jest niezbędnikiem dla drużyny, miejmy tego świadomość, robi za medyka, wsparcie szturmowca i obrońcę jednocześnie. Jednoosobowa orkiestra Gibi. Rzucamy tarcze, teraz one naprawdę długo znowu wystarczają na kilkanaście sekund, chyba dłużej niż były parę sezonów wcześniej. Podnosimy ludzi szybciej w tarczy, no to jest taki must have, jeśli zaczynamy grać poważniej. Pasywka jest idealna, jak podejdziemy z Peacekeeperem naładowanym do typa, ktoś się próbuje w nas strzelać, no to ta pasywka nas osłania. No i ten ult również sieje spustoszenie, dlatego no słuchajcie, Gibi jest jedną z najlepszych legend i ona w ogóle z tej mety nie wychodzi. Pierwsze miejsce, tu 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 tu, Wraith, tak, super, brak low profile'a, hitbox to dalej hit, hehe, no Wraith. Dobra, słuchajcie, to tyle w tej topce. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie wasze top 5 ulubionych postaci, którymi wygracie w tym sezonie, albo ogólnie. Jestem ciekaw, jak to właśnie się prezentuje wśród moich widzów. Pamiętajcie o Instagramie i Discordzie. Linki są jak zawsze w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już niedługo, zatem cześć i hejos.